Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Filip Pawczyński, jestem prezesem Polskiego Stowarzyszenia Bitcoin. Jestem także przedsiębiorcą związanym z fintechem i ogólnie z informatyką. Rozwój Bitcoina to jest ogólnie bardzo szeroki temat, więc ja się skupię tak naprawdę na dwóch wspomnianych tutaj w temacie prezentacji rzeczach, którą jest górnictwo i tak jakby przejście tej technologii w, w, w taką technologię bardziej globalną, którą jest, jak jakby nie patrzeć, wykorzystanie do fintechu. Więc tak jakby bardzo dużo osób się zastanawia nad tym, czym jest Bitcoin. Ja zawsze w, w white papera Satoshiego, o którym za chwilę wspomnę, wspomnę, wyciągam jedną definicję, która jest, nie tłumaczy wszystkiego, niemniej jednak jest bardzo logiczna. To jest ciąg cyfrowych podpisów. Ze względu na to, że blockchain sam w sobie jest, zapis, jest zbiorem zapisów księgowych, więc tak naprawdę sam Bitcoin nie jest nigdzie przetrzymywany, tylko i, tylko i wyłącznie dostęp do niego w całej księgowości, którą jest blockchain, jest przekazywany razem z kluczem prywatnym do kolejnego użytkownika, bądź też podpisywana transakcja jest jego kluczem prywatnym, żeby miał w stanie dostęp, mieć w stanie dostęp do, do środków. Więc od czego się zaczęło? Bo jakby nie patrzeć, swoją prezentację oparłem na takim delikatnym timeline'ie, można tak powiedzieć. Więc w dwa tysiące ósmym roku white paper Satoshiego, który rozpoczął tak naprawdę jego pracę i pracę deweloperów z całego świata na portalu GitHub nad oprogramowaniem otwartoźródłowym, którym jest w tym momencie Bitcoin. Tak naprawdę najważniejszym w Bitcoinie jest to, że jest to sieć. Znaczy przynajmniej dla mnie w postaci mojej tak jakby wykształcenia, z którego się wywodzę, są to sieci komputerowe, więc tak wygląda blockchain. To jest taki skrót telegraficzny informacji, które są zawierane w zdecentralizowanej bazie danych, którą jest blockchain. Decentralizacja to jest jedna z tych rzeczy, o której też za chwilę wspomnę, która tak jakby pozwoliła Bitcoinowi i technologii blockchain przejść kilka poziomów do góry i, i wzbudzić zainteresowanie instytucji finansowych, banków, rządów. No i dzięki temu też jesteśmy tutaj w tym miejscu i rozmawiamy dzisiaj o tej bardzo ciekawej technologii, która już jest wykorzystywana dosyć szeroko na świecie. Więc blockchain to jest baza danych, tak jak widać, która zawiera transakcje. Każda transa- każdy blok transakcji, który jest zebrany, każda transakcja zawiera skrót kryptograficzny wcześniejszej transakcji. Myślę, że tutaj profesor Srebrny na pewno wspomniał o tym troszeczkę szerzej, więc ja pozwolę sobie przejść dalej. Tak jak wspomniałem, sieć. Ja się zawsze zajmowałem sieciami komputerowymi. Sieć Bitcoin to jest dla mnie najlepsza sieć, jeśli chodzi o zabezpieczenia i możliwości procesowania transakcji, która jest w tym momencie tak naprawdę od strony technologicznej dostępna na świecie.
Więc to jest taki bardzo, bardzo prosty diagram, który przedstawia jedną z głównych cech, którą cechuje się sieć Bitcoin i, i jako sieć transakcyjna. Moim zdaniem bardzo ważna, na pewno profesor Srebrny wspominał o, o tym aspekcie, jakim jest decentralizacja. Więc ogólnie, tak jakby, żeby można było sobie to bardzo dobrze wyobrazić, sieć Bitcoin pod względem decentralizacji ogólnie składa się z dwóch podstawowych tak jakby części. Jedną to jest baza danych, czyli wspomniany blockchain, łącznie z obsługą portfeli, czyli z punktami, które inicjują, przetrzymują transakcje, oraz potwierdzanie tych transakcji, czyli moc obliczeniowa, czyli urządzenia, które mają za zadanie potwierdzić, że te transakcje faktycznie zaszły. Czyli mamy taki jakby zdecentralizowany dysk i zdecentralizowany procesor, który te dyski utrzymuje. W taki sposób mniej więcej wygląda, że w taki sposób mniej więcej to wygląda, że transakcja inicjowana pomiędzy użytkownikami za pomocą portfeli, oprogramowania, które także przetrzymuje bazę danych, jest utrzymywana, dopisywana, potwierdzana przez moc obliczeniową i zapisywana do tej bazy danych, która jest utrzymywana zdecentralizowanie na wszystkich komputerach użytkowników sieci, którzy, w który, którzy w tym momencie w tej sieci uczestniczą. Jak dużo jest, jak duża jest to decentralizacja? No, tak naprawdę to jest z dnia wczorajszego screen. W tym momencie jest około pięć tysięcy sto sześćdziesiąt punktów w sieci, które, które zawierają w stu procentach kopie wszystkich transakcji, które zaszły od dwa tysiące dziewiątego roku w sieci Bitcoin, jak po tym jak został uruchomiony Genesis Block. W tym momencie Polska jest na, poza dziesiątką, na piętnastym miejscu. Jest to zazwyczaj takie miejsce właśnie między dziesięć a piętnaście, jeśli chodzi o ilość tych węzłów, które przytrzymują wszystkie transakcje. Czyli to jest bardzo ważny aspekt decentralizacji i tego, w jaki sposób funkcjonuje ta sieć i dlaczego jest w stanie być używana do przesyłania transakcji w sposób bezpieczny. To jest jeden aspekt. Drugim aspektem jest, tak jak wspomniałem, potwierdzanie transakcji, które jest dosyć ważne ze względu na aspekt tak zwanego podwójnego wydania, czyli z angielskiego double spenda. Na pewno byśmy nie chcieli, żeby nasze środki zostały podwójnie wydane do, do, do jakiejkolwiek osoby, tak w taki sam prosty sposób, jak się na przykład kupuje zdjęcia w internecie i przesyła znajomym. Tak? Jeśli chodzi o środki i o utrzymywanie wartości, na, na tym nikomu nie zależało i to rozwiązanie zostało, i tak jakby ten problem został rozwiązany właśnie poprzez potwierdzenie transakcji. Potwierdzenie transakcji odbywa się przez urządzenia, tak, tak jak już wspomniałem, procesor dla sieci Bitcoin. Teraz jak wyglądały mniej więcej te urządzenia? To troszeczkę historii przejdziemy. Więc pierwsze urządzenia zostały użyte zwykłe procesory, ze względu na to, że moc obliczeniowa całej sieci była jeszcze wtedy niska, więc można było to według założeń właśnie twórcy On był w stanie potwierdzać transakcje i faktycznie decentralizować tą, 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 tą moc i tą sieć, używać swoich procesorów, które mamy, ka-, ka-, każdy z nas ma w, co najmniej w komputerach, w telefonach komórkowych są trochę inne, ale w każdym w komputerach posiada. Więc to jest mniej więcej rok dwa tysiące dziewiąty, kiedy się rozpoczęły, kiedy się roz-, rozpoczęły pierwsze transakcje, kiedy zaszedł Genesis Block w tych latach aż do dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy zostały wprowadzone, e, mocniejsze układy, które obliczają transakcje, czyli układy od kart graficznych, tak zwane G P U. To był dokładnie, e, osiemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy pierwszy, pierwsze oprogramowanie wykorzystujące ten typ architektury procesorów zostało wykorzystane. Em, Później tak mniej więcej wyglądały te urządzenia, tak? Czyli to był tak po prostu, e, tak zwany rig, który k-, skupiał pięć urządzeń, które miały osiągnąć jak najwyższą moc obliczeniową. I takie urządzenia do tej pory też działają. Kolejną, e, kolejną, e, generacją wykorzystywanych urządzeń były układy F P G A. Tak jakby z, mamy kilka możliwości, jeśli chodzi o moc obliczeniową i właśnie tym trzecim punktem jest, są układy F P G A, które, e, jeśli chodzi o prędkość, czyli tę energię dostarczaną do potwierdzenia transakcji, były dosyć podobne do kart graficznych, niemniej jednak miały o wiele większą wydajność, jeśli chodzi o zużycie energii elektrycznej. Bo podstawowymi elementami oprócz urządzenia jest także moc, jest, jest, jest także energia elektryczna, którą musimy dostarczyć do urządzenia, żeby te transakcje były potwierdzane, więc jakby nie patrzeć z, z tej na-, nagrody, którą dostajemy za potwierdzenie transakcji, musimy też opłacić rachunki za energię elektryczną, więc każdy procent, który pomagał zaoszczędzić na energii elektrycznej, już nie mówię, że wszyscy staramy się być eko, niemniej jednak tutaj dodatkowo jeszcze można było po prostu, e, u-, u-, uciąć te koszty funkcjonowania. I pierwszy układ F P G A to był, e, to było praktycznie rok później, w dwa tysiące jedenastym roku w maju dwudziestego pojawiły się pierwsze układy F P G A. Od układów F P G A już mamy blisko do kolejnych urządzeń, którą, które, którymi są, e, układy A S I C. To są już specjalnie, e, projektowane i pro-, produkowane urządzenia, układy procesorowe, które nie mają, mają za zadanie zro-, robić tylko i wyłącznie jeden ustalony, e, u-, jedną ustaloną rzecz. E, tak jakby skrypt, który i cały projekt jest wyryty w silikonie, więc nie da się po prostu użyć tego do niczego innego. I one pojawiły się, e, troszeczkę więcej niż rok później. W dwa tysiące dwunastym roku, dwudziestego ósmego, to były te układy tutaj po, e, lewej stronie. Chińska firma ASIC Miner wprowadziła pierwsze układy, które, pierwsze układy A S I C. To jest, y, nie było dostępne to dla szarych ludzi. Na samym początku można było wykupić ewentualnie udziały. Tutaj urządzenia, które pojawiły się dosłownie dwa miesiące później, już były możliwe do zakupienia przez, y, osoby, które były tego świadome, można było zrobić zamówienie. Więc to jest czwarta, e, generacja wykorzystanych, wykorzystywanych urządzeń, która tak jakby To była technologia dwadzie-, około stu, sto dwadzieścia nano, nanometrów. W tym momencie po prostu producenci układów schodzą coraz niżej, w, w, jeśli chodzi o technologię produkcji układów. W tym momencie są projektowane układy dziesięć nanometrów już. Więc tak naprawdę technologia wydobycia, można powiedzieć, że uderza czołem. Można powiedzieć, że uderza czołem o technologię, czyli jesteśmy mniej więcej na bieżąco. Tak, tak duży to jest, tak duża jest potrzeba po prostu rozwijania tutaj tych technologii. I z takich domowych urządzeń już w tym momencie można powiedzieć, że kopanie, które, czy to kopanie, czy potwierdzanie transakcji, kolokwialnie rzecz mówiąc kopanie, przerodziło się w, w takiego typu, można powiedzieć, molochy, które nie zajmują się niczym innym, tylko potwierdzaniem transakcji. To są autentyczne zdjęcia z autentycznych lokalizacji na całym świecie i to już jest poważny biznes w tym momencie, czyli produkcja układów, projektowanie ich, schodzenie niżej w technologii, później potwierdzanie transakcji, no i czerpanie z tego, z tego, z tego powodu zysków, oczywiście w zamian za zabezpieczanie całej sieci kryptowalutowej, bo czym więcej urządzeń, tym więcej e, potrzeba byłoby urządzeń, żeby, żeby cokolwiek można było mówić, jakiekolwiek manipulacje od strony, od strony sie-, sie-, sieci Bitcoin. Więc w tym momencie wygląda to w taki sposób, tak? Profesjonalne firmy, które nie zajmują się niczym innym, tylko potwierdzaniem transakcji, oczywiście rozwijają także inne projekty w tej sferze kryptowalutowej w oparciu o ten know-how, który zdobyły przez ostatnie pięć czy sześć lat, więc i tak, i tak dosyć szybko się rozwijają. Mając taką infrastrukturę, która, jak już widać, jest już profesjonalna i dostosowana właśnie pod to, żeby transakcje były bezpieczne i żeby ta cała sieć transakcyjna chodziła sprawnie, zaczęło się tak naprawdę w ciągu ostatnich dwóch lat interesować tą technologią bardzo dużo podmiotów związanych z światem finansowym. No jakby nie patrzeć, jest to dosyć logiczne, że świat finansowy też ma swoje struktury i stara się zmniejszać koszty i podwyższać bezpieczeństwo. Znaczy zmniejszyć koszty swojego działa-, funkcjonowania, żeby móc także zapewnić wyższe bezpieczeństwo. Więc zaczęliśmy tak naprawdę w dwa tysiące trzynastym roku od niemieckiego Fidor Banku, który zapowiedział możliwość wymiany bitcoinów u siebie na platformie, a tak naprawdę wyszło z tego możliwość zakupu po prostu bezpośrednio poprzez partnerów takich jak Kraken czy Bitcoin Day, które były wymieniane, które są po prostu kantorami i giełdami kryptowalut, możliwość zakupu kryptowaluty bezpośrednio z konta bankowego. Ja tutaj nie będę opowiadał o wszystkich przykładach, niemniej jednak jak widzą Państwo, jest tego już do, dosyć sporo, tak? Od dwa tysiące trzynastego roku do dwa tysiące piętnastego roku tak naprawdę do końca w, w całą tą infrastrukturę, w kwestię blockchaina, w kwestię utrzymywania bazy danych w, akurat w takim trybie zaczęły inwestować kolejne firmy, kolejne tak naprawdę grupy wręcz i konsorcja. W tym momencie tak jakby największym konsorcjum, tutaj mamy już w dwa tysiące piątym roku zaczęło się, tak naprawdę zaczęło utworze-, utworzone w, To jest konsorcjum R trzy. Tak, w tym momencie oczywiście mamy też Nasdaq, mamy też Citi, wiele różnych firm z, łącznie z Visą i Mastercardem. W tym momencie tak naprawdę największym takim zbiorem to jest właśnie konsorcjum R trzy, które w tym momencie w konsorcjum jest zapisane czterdzieści dwa banki z łączną kapitalizacją powyżej sześciuset miliardów dolarów. Pod sześćdziesiąt procent z nich to są globalne struktury bankowe, które posiadają tak naprawdę oddziały w większości krajów, gdzie bankowość jest na pewnym poziomie, w tym także w Polsce. Na pewno Państwo widzą tutaj wiele banków, może niektóre, nie, niektóre z tych banków posiadają Państwo konto w niektórych z tych bankach, więc tak jakby od strony konsorcjum R trzy jest sama technologia bardzo przeglądana i, i są możliwości bardzo rozwoju w tym kierunku. Niemniej jednak trochę to jeszcze potrwa, zobaczymy, co, co, co nam z tego wyjdzie. Jak mniej więcej to wygląda bardziej obrazowo? Mniej więcej niestety slajd jest tak przygotowany, nie udało mi się znaleźć wyższej rozdzielczości, więc dokładnie nie widać, jakie to są startupy. Niemniej jednak tutaj mamy konsorcjum R trzy, tak? Tutaj tam, tam wszystkie pozostałe firmy też są pewnie Państwu znane, bo tu mamy na przykład Cisco, mamy Qualcomm, mamy I B M. Są to, jakby nie patrzeć, inwestycje firm okołofinansowych w, w firmy związane z Bitcoinem bądź też z blockchainem, w zależności od tego, jaki jest profil firmy, która inwestowała, więc to wszystko zaczyna się rozwijać i ten fintech w oparciu o blockchaina, jakby nie patrzeć, jest w bardzo dużym zainteresowaniu dużych firm. Teraz to jest taki przykład tutaj, że trzydzieści, to jest trzydzieści ostatnich największych inwestycji funduszy venture capitalów w różnego typu działania fintechowe. I jakby nie patrzeć, to jakby Państwo zobaczyli tutaj punkt dwanaście, trzynaście i piętnaście, to są firmy, w, w, które mają do czynienia z blockchainem bądź też bitcoinem. I w tym momencie taki portal płatności, można powiedzieć portmonetka internetowa Circle, która jakby nie patrzeć ma dosyć dobre podwaliny właśnie w, w postaci ludzi, którzy kiedyś prowadzili działalności bankowe, głównie w, przy Barclaysie. Tworzą taką portmonetkę, która jest bardzo promowana. Ostatnio w Anglii też zyskali odpowiednią licencję, więc jak widać, wszystkie te współprace przekładają się też na liczby. Też widać dobrze na tym, na tym slajdzie, że większość tych inwestycji jest jednak w Stanach. W Europie są tylko dwie z tej pierwszej trzydziestki. No niemniej jednak coś u nas zaczyna się dziać i na pewno ta współpraca przekłada się także na zainteresowanie inwestorów i na późniejsze działanie w tym, w tym, tym tak jakby temacie związanym z blockchainem i bitcoinem.
Tutaj tak jakby początek, czyli od tego górnictwa, od którego zacząłem, kończywszy, idąc przez fintech, w tym momencie mniej więcej wygląda to w taki sposób, czyli to jest zbiór w większości firm, które się liczą w, w tym momencie w, w tym środowisku Bitcoin blockchain. Tak, tutaj mamy trzynaście kategorii, osiemset siedem firm, łączne finansowanie powyżej miliarda dolarów. I to w tym momencie jest najbardziej aktualna informacja dotycząca tego, co, co na rynku się dzieje, w którą, w, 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 w którym kierunku to idzie i mniej więcej jakie pieniądze stoją za ludźmi, którzy są zainteresowani rozwijaniem tej technologii, bądź też e, używaniem ich w, w jakichkolwiek swoich usługach. Więc ja bym chciał Państwu bardzo podziękować za uwagę i zaprosić do pytań, tak chociaż przez chwilkę, czy pytania może na końcu, więc dziękuję bardzo.
Na koniec.